Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj, moi drodzy, niesamowite piki pięć z dziesięciu, siedemdziesiąt osiem plus na start, a do tego wszystkiego nagrody za FUT Champions na naszym koncie, a też dojdzie pewnie ta spektakularna paczka, ale to dowiecie się w dalszej części odcinka. Moi drodzy, początek nie najlepszy, chociaż jakiś inform tutaj widzę, poza tym dosłownie żadnego, żadnego e, walkoutu nie mamy, więc jak na takiego pika, gdzie jest pięć z dziesięciu, no oczekiwania są nieco, nieco inne. E, uwaga, tu chyba będzie ciężko, osiemdziesiąt overall, jest Rolfo. O, na szczęście w odcinku będzie zdecydowanie lepiej. Startujemy. A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, moi drodzy, pamiętajcie o Instant Gaming, gdzie możecie kupować wszystkie dosłownie gierki na P C, PlayStation, Xboxie, Nintendo, a ponadto zbliżają się toty i do tego event Winter F C, no i dwanaście tysięcy F C Pointsów na P C aktualnie trzysta czterdzieści złotych, a jeżeli chodzi, moi drodzy, o Xboxa, to taki zestawik trzysta dwanaście złotych. Także, moi drodzy, przeróżne zestawy od tysiąc pięćdziesiąt do osiemnaście i pół tysiąca. Jeżeli chodzi o PlayStation, to mamy karty podarunkowe, gdzie przykładowo kupując kartę za trzysta złotych płacicie dwieście siedemdziesiąt pięć z groszami. No i tutaj możecie właśnie kupić sobie PlayStation Plus, gierki, F C Pointsy właśnie na PlayStation dzięki takimi kartami. Wszystkie kody dostajecie dosłownie po sekundę, możecie płacić kartą, blikiem, różne formy płatności i ważne, aby skorzystać z mojego reflinka, który znajdziecie oczywiście w opisie tego filmiku. No a my startujemy. Dobra, to teraz te paczuszki jeszcze dwa razy osiemdziesiąt pięć plus przed nami. Tutaj mamy, moi drodzy, S P O i Dania. Kurczę. Plus taki, że podwójny walkout. Ale to raczej jakiś M L S kobiecy był chyba, jak dobrze widziałem. I tak też się dzieje? Zmienili fryzurę Chawindze? Czy to nie... Nie, to Chawinga. O, chyba faktycznie coś jej zmienili, bo jakoś inaczej wygląda. A tej Chawingi troszkę się natrafialiśmy. No i jeszcze jedna próba, jeszcze jedna paka i jeszcze jeden walkout. No tutaj zakładam, że już podwójnego nie będzie, jak tam był podwójny. Patrz, staram się nie patrzeć, czy jest podwójny. Dobra, nie wiem, czy jest podwójny walkout. Tak przymknąłem oko. Ale chyba tutaj będzie pojedynczy Rubena Diasza. No dobra, zobaczmy, kto jeszcze oprócz Rubena Diasza. Hat. O kurczę, na podglądzie walkout. Pytanie, czy ten foderek na poziomie jakiegoś tam osiem sześć osiem siedem jest na tyle warty, żeby go kupować. To zaraz się przekonamy. No ale na podglądzie walkout, panie kochany. No i proszę Państwa, przed nami kolejne nagrody za FUT Champions. No i zobaczymy, czy coś ciekawego, czy coś ciek-, czy coś ciekawego poleci na drugim koncie. Zaczynamy od paczki z informem, nie licząc na jakieś wielkie cuda. P O i Holandia. Ajajaj, tak mówię. A może, a może Frimpong jakimś cudem ma jakiegoś informa? Otóż nie. Jest to, słuchajcie, pani z Aston Villa, więc to będzie Wilms, osiemdziesiąt sześć overall. No tylko, że te informy, wszystko wskazuje na to, że chyba <laughs> w tej edycji to chyba do końca gry nie będą warte nic. Na razie nie zapowiada się na jakiś cud, że to ma jak, w jakiś sposób odbić. Przejdźmy, słuchajcie, do dziesięć razy osiem trzy plus. Jest to paczka wymienna, ale widzę tylko i wyłącznie niestety złoty walkout S O i Francja. Saliba jeszcze coś będzie warte, ale Liverpool, Liverpool, Liverpool. No a moi drodzy, starcie Inter-Liverpool przed nami. Czy to jest znak, że Liverpool, wielkie odkucie, wielka kłótnia, wielka, e, wielka walka trwa aktualnie między Salahem a Slotem i w sumie i resztą drużyny tam naprawdę atmosfera jest gęsta. To osiem trzy Quicksele? Chyba Quicksele. No i teraz Joga Bonito. Na pierwszym koncie nie mieliśmy walkoutu. Na drugim koncie za F C też nie mamy walkoutu. Tak gdyby ktoś się zastanawiał. Fajnie, <laughs> fajnie. Uuu, ale to jest Quenda, o kurczę. Pod kątem, gdyby w jakimś boksiku taki Quenda poleciał, no to on tam swoją wartość ma, jakąś swoją wartość ma. pięć na cztery, zero siedem rocznik. Matko jedyna. Co tu się dzieje? A kiedyś pamiętam jeszcze, jak tacy mali w pieluszce tutaj latali, a teraz oba. Piłkarz, Sporting, osiemnaście lat. No dobra, no to jazda, proszę państwa, w teorii najlepsza, w praktyce widzimy inform. Widzimy też Hiszpanię. Obawiam się, że to będzie jakaś Irena plus inform walkout, że to raczej taki kierunek zostanie tutaj e, zastosowany. No i tak jest. Irena Paredes, a do tego jeszcze pani z Tricksterem. Czekaj, czy ona już nie miała jakiś czas temu informa? Tak coś mi się kojarzy, że chyba miała, więc to jest chyba kolejna wersja e, Tun w aktualnej odsłonie, ale poza tym nic, nic, nic. Proszę Państwa, nagrody za F C na naszym R T G. No i zobaczymy, czy coś ciekawego poleci. Kilka ciekawych paczek ogólnie jest. E, natomiast, no nie oszukujmy się, event Joga Bonito nie ujął nas jakoś turbo. E, przechodzimy do nagród, moi drodzy. Zaczynamy od paczki z informem. W sumie nawet nie wiem, jakie jest T O T W. Przestałem się w ogóle tym T O T W już interesować, jak już praktycznie te informy są niegrywalne. Zaczynamy bramkarzem, słuchajcie, z Lecce. Lecce, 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 osiemdziesiąt pięć overall, Falcone wymienny, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Będzie, moi drodzy, walkout. Walkout, L S i Anglia. E, Barclays, o kurczę, dobra, podwójny walkoucik, więc jest tutaj potencjał. Wymienny, podwójny walkoucik. E, zaczynamy panią Hemp, a do tego Polak Rodak, a więc jest Robercik osiem siedem osiemdziesiąt osiem. Witamy serdecznie pana Roberta. Oprócz tej dwójki jakieś walkouty? Jeszcze wymienny inform i wymienna Swanson osiemdziesiąt siedem, więc całkiem okej. No i teraz kolejna próba, słuchajcie, to już będzie paczka chyba Joga Bonito, bo pięć razy osiem pięć, mam wrażenie, że tam będzie lepiej. I do tego ona jest wymienna, więc lecimy Joga Bonito L P. E, I to chyba nie jest prognostyk, e, dobry, bo Celta Vigo L P i mam wrażenie, że tam nie ma walkoutu. Tak, to jest właśnie Brian Zaragoza.
Ha, no chyba z cyklu Gauntlet, chyba z cyklu Gauntlet, więc tak bez historii. E, patrzymy w takim razie co dalej, bo tutaj mamy pięć razy osiemdziesiąt pięć plus. A tutaj jest pozycja L P, jest Norwegia. I to będzie Reiten. Reiten na podwójnym walkouciku. Hmm. Tylko że inform, no właśnie, jak nie ma Joga Bonito wymiennego ani żadnej ikony, to raczej bez historii. Atletico de Madrid. I to będzie, słuchajcie, Hancko osiemdziesiąt sześć overall. Karczały Little James, okej, okej. No to jazda, proszę Państwa, paczuszka za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, event Joga Bonito i tutaj mamy, proszę Państwa, pika, a w tym piku jest Mohamed Salah, okej, okej, Pina, Wilson, ej. Co to jest za pik powalony? To ja nie mam pytań, tylko najgorsze jest to, że kurczę, żadnej karty specjalnej. Matko jedyna, niby taki pik, ale co z tego, kurde. Kolejna paczuszka, tym razem za dwieście dwadzieścia pięć tysięcy będzie Joga Bonito. N K Norwegia, czyżby Erling Haaland? Okej, okej. No to teraz pytanie. Jaki Joga Bonito do tego Erlinga Haalanda nam tutaj wyleci, a leci nam? Oh, leci nam pani Niemka, Baum, osiemdziesiąt pięć overall zaledwie. No dobrze, niech będzie. Do tego mm, Bellingham, Koundé, Ewa Pajor, okej, okej, okej. Bardzo dużo walkoutów i kilka ciekawych kart w sumie tutaj było. Ta paczka sympatyczna. I teraz jeszcze paczka za dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, one more time. E, tutaj mamy S O Włochy. To może być jakiś Bastoni. Najgorsze jest to, że ja już wiem, kiedy są podwójne walkouty. Może wam nie będę psuł zabawy, ale jest fajny, fajny herb na tym podwójnym. O właśnie, już wiecie pewnie, o co chodzi. Barcelona, ale liczyło się, że będzie coś e, lepszego. I teraz jak się nauczyłem już patrzeć na ten drugi herb, to kurczę, nie mogę się oduczyć nie patrzeć. I teraz zawsze wiem praktycznie, e, jaki jest drugi walkoucik, walkoucik, nie? Także dobra, moi drodzy, e, tutaj jeszcze będziemy atakować. To jest paczka za trzysta tysięcy coinsów i to wygląda na podwójny walkout nawet Joga Bonito, bo to jest S P Nigeria. Okej. No to zerknijmy. Aha, czyli to będzie pani z P S G i do tego wszystkiego będzie... O, Matheus Cunha, Manchester United, Joga Bonito, Brazylijczyk, no to idealnie chyba wszystko pasuje. No, że, e, Cunha ogólnie wygląda spoko, ale chyba jego wartość nie jest jakaś e, turbo wysoka. Co? Pięć kart! Joga Bonito w jednej! Co? Co tu? Sześć! Sześć! Co się dzieje? pięć z dziesięciu. siedemdziesiąt osiem plus walkout. Powiem wam, że to jest historyczna chwila, bo pierwszy walkout chyba, jaki widzę. Cyk. Bardzo sympatycznie, bardzo sympatycznie. Przejdźmy do kampanii osiemdziesiąt sześć plus.
I co my tu mamy? S P Italiano. Italiano, Italiano, Italiano. Fiorentina, matko jedyna. To niech to będzie znak, albo może lepiej niech to nie będzie znak, bo jak to tak sobie przekminię. Jeżeli my chcielibyśmy, słuchajcie, Włocha, ikonę, to chyba niekoniecznie, chyba niekoniecznie. Albo z drugiej strony Paolo Maldini. No to niech się dzieje, proszę państwa. Czy będzie Paolo Maldini? Sylwetkowo raczej nie przypomina S P D Hiszpania. No to jest postać, której chyba piłkarze Realu nie chcieliby już oglądać podczas treningów i prowadzenia meczów. Xabi Alonso, a wy kibice Realu możecie dać znać. Czy wy chcecie tego Xabiego Alonso dalej, czy już czas na coś nowego, na nowy rozdział z innym trenerem? O mój Boże. Przechodzimy do paczki za trzysta tysięcy, moi drodzy, otwieramy tu zakąsiki. I czy warto, czy warto, czy warto, czy warto otwierać zakąsiki, moi drodzy? Jest Joga Bonito. No i teraz pytanie, jest napastnik, jest Brazylia. O kurde, czy to jest Endrick? Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, to może być Endrick! Real Madrid! Okej, oprócz tego, moi drodzy, oprócz tego Endricka, tutaj jeszcze mamy kogoś z P S G, ale sam Endrick, słuchajcie, to okolice dwustu tysięcy końców, więc jak najbardziej spoko. Endrick fajnie, jest tutaj Patryk Guijarro, jest Claudia Pina, Bronze, Bruno Fernandes. No i tutaj Endrick, złote drivenki jeszcze pięć na trzy. On ma też niski overall, co będzie kluczowe w przypadku tego Endricka przyszłościowo, bo lada moment już jakieś ewolucje będą wjeżdżały na osiemdziesiąt sześć overall, bo już widzieliście w S B C o osiemdziesiąt pięć, że można mieć już nawet pięć gwiazdek sztuczek. Moi drodzy, otwieramy pierwsza paczka z Hero, a już po tym wjedziemy z ikoną. Tutaj zaczynamy Sio i Portugalia. To oznacza Ricardo Carvalho. Karta do zapomnienia z uwagi na to, że jest duplikatem. Więc mam nadzieję, że tutaj chociaż będzie ciekawa narodowość, która sprawi, że no zainteresujemy się tym nieco mocniej. Uwaga, niech to będzie. Okej, jest chłop, to jest dobra wiadomość, jest N K, jest Holandia. I teraz pytanie, czy Johan ma N K, czy nie ma. Bo jeżeli Johan nie ma N-ki, to jest tragedia, jest Ruud van Nistelrooy, jest tragedia.